Witamy Was w kolejnym odcinku audycji Polak Mały. Dzień dobry mówią i Agata.
Dominika?
Dzisiaj porozmawiamy o wyjątkowym drzewie, o drzewie genealogicznym. Dominiko, a czy ty wiesz, gdzie rośnie drzewo genealogiczne?
Myślę, że możemy zaryzykować stwierdzenie, że drzewo genealogiczne rośnie w każdym z nas.
W takim razie, czym jest drzewo genealogiczne?
Drzewo genealogiczne to rysunek, grafika przedstawiająca członków rodziny i zależności pomiędzy nimi. Zazwyczaj przedstawiane jest w kształcie rozgałęzionego drzewa. Najczęściej przodkowie na rysunku umieszczani są na wysokości korzeni, a ich kolejni potomkowie, czyli dzieci, wnuki i prawnuki, coraz wyżej, aż po najwyższe gałęzie.
A w jaki sposób można stworzyć takie drzewo?
Żeby stworzyć drzewo genealogiczne, najlepiej zacząć od wciągnięcia do pracy rodziny. Ilość wiadomości, jaką możecie dostać od rodziców, dziadków, cioć i wujków, na pewno Was zaskoczy. Możecie poszperać również w domowych archiwach, przejrzeć stare dokumenty, albumy ze zdjęciami. Być może odkryjecie nawet, czym zajmowali się wasi przodkowie i skąd pochodzili. Gdy już zgromadzicie wszystkie informacje, możecie śmiało przystąpić do rysowania i dać się ponieść kreatywności. W tworzeniu waszego drzewa może również pomóc wam książka pod tytułem Genealogia dla najmłodszych, czyli wyjątkowa podróż w czasie. Znajdziecie w niej wiele ciekawych podpowiedzi, jak zabrać się do zbierania danych i wyjaśnienia trudnych słów związanych z genealogią.
I to już wszystko, co przygotowałyśmy na dzisiaj. Do usłyszenia mówią i Agata, a żegnamy się pewną opowieścią, która jest poniekąd drzewem genealogicznym.
Dominika?
Na zakończenie przygotowałyśmy dla Was wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Rzepka w wykonaniu Wiktora Zborowskiego.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie.
Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał Mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał Mruczek. Pomóż nam, Kiciu! Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską. Krzyknęła kurka. Chodź no tu, gąsko! Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą.
Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka. Rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.